Rozporządzenie AFIR, które weszło kilka, kilka dni temu, ma na celu e, ułatwienie, a także narzucenie pewnych targetów dla krajów Unii Europejskiej na budowę stacji ładowania, publicznych stacji ładowania. Jednocześnie daje możliwości i ułatwienia, swego rodzaju ułatwienia klientom końcowym, którzy mogą, będą mogli korzystać z szybkich stacji ładowania, niekoniecznie wiążąc się z dostawcami usług ładowania w postaci umowy handlowej. Będą mogli po prostu podjechać do stacji ładowania i za pomocą karty płatniczej zrealizować sesję ładowania. Natomiast wracając do tych targetów, o, o których wcześniej wspomniałem, są ona, one dość ambitne, jeżeli chodzi o polski rynek, ze względu na to, że narzucają konkretne odległości, na przestrzeni których mają być zamontowane stacje ładowania, szybkie stacje ładowania, maksymalnie sześćdziesiąt kilometrów pomiędzy stacjami, gdzie minimalna moc na tych punktach, na tych punktach, miejscach ładowania, a to jest czterysta kilowatów. Patrząc z perspektywy obecnej infrastruktury na sieciach szkieletowych w Polsce, mamy sytuację taką, że mamy dość ambitne, bardzo ambitne i wygórowane cele związane z tą infrastrukturą i rozbudową tej infrastruktury publicznych punktów ładowania. Ale jeżeli uda nam się to wykonać, to damy klientom końcowym impuls do tego, aby przenosić się, przerzucać się na samochody elektryczne. To jest ten element, który myślę, że w największym stopniu będzie powodował i rozwijał rynek elektromobilności. I mamy też jeden, jedną kwestię związaną z budową odpowiedniej ilości mocy na punktach, ogólnodostępnych punktach ładowania. Jest to swego rodzaju przelicznik pomiędzy ilością samochodów a ilością mocy na punktach ogólnodostępnych, czyli na jeden samochód powinno przypadać według tych regulacji jeden kilowat. W związku z tym też warto się zastanowić, czy nie powinno się tutaj wprowadzić pewnych ułatwień dla średnich i małych przedsiębiorstw, aby tą infrastrukturę punktów ładowania można było w łatwy sposób rozbudowywać.